Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Jest dzisiaj w Tarnowie! Andrzej Duda! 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 Przyszły prezydent Polski! Dzisiaj w Tarnowie specjalnie dla Państwa, tak jak powiedziałem, człowiek z wizją i misją. Andrzej Duda, to się uda! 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 Andrzej Duda! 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 To się uda!
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam na, witam na pięknym tarnowskim rynku. Proszę Państwa, muszę powiedzieć, że po takim smutnym i dosyć deszczowym poranku i południu na Podkarpaciu w sanktuarium Świętego Andrzeja Boboli nie spodziewałem się, że moja Małopolska i Tarnów przywitają mnie tak gorąco i tak piękną pogodą. Także cieszę się bardzo z tego słońca.
Jesteś u siebie! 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 Jesteś u siebie!
Proszę Państwa, wiem! Wiem, wiem, proszę Państwa. Bardzo serdecznie dziękuję za to piękne przywitanie. Bardzo też dziękuję za tą moc naszych narodowych flag, naszej, naszych pięknych narodowych barw, bieli i czerwieni. To ważne, żebyśmy to my właśnie podkreślali to mocno w tym dniu drugiego maja, który jest w końcu, jakby nie było, państwowym świętem flagi Rzeczypospolitej, ustanowionym ustawowo. I to ważne, dlatego że czczenie naszych narodowych barw, szacunek dla nich, I chlubienie się nimi jest istotnym elementem budowy postaw patriotycznych, istotnym elementem tego, co Polsce, naszemu krajowi jest dzisiaj tak niezwykle potrzebne. Na tych moich spotkaniach, które teraz w tej kampanii wyborczej prezydenckiej odbywam we wszystkich zakątkach Polski, to już ponad, ponad dwieście trzydzieści, prawie dwieście czterdzieści spotkań. Podkreślam bardzo mocno, że dziś potrzebujemy przywrócenia Polski na drogę rozwoju, przede wszystkim rozwoju gospodarczego. Że dziś bardzo potrzebujemy tego, aby wreszcie w sposób zdecydowany zacząć zbliżać się do tego poziomu rozwoju, który jest średnio na zachodzie Europy. Przede wszystkim rozwoju gospodarczego po to, żeby za tym mogły pójść wynagrodzenia i inne świadczenia. Dziś jest nam to niezwykle potrzebne, bo powiedzmy sobie otwarcie, jesteśmy członkiem Unii Europejskiej od jedenastu lat. Wczoraj była rocznica, ale nie żyje się u nas tak jak na zachodzie Europy. I widomym dowodem tego są tysiące młodych ludzi, które wyjeżdżają z Polski. Szacuje się, że ponad dwa miliony naszych rodaków wyjechało w ostatnich latach za granicę. Niestety, badania wskazują, że młodzi ludzie wciąż mówią, nie ma dla nas w Polsce żadnej perspektywy, tu nie ma pracy, tu nie ma godnej płacy, tu nie ma takich warunków życia, żebyśmy mogli się rozwijać, tu nie można zrealizować swoich podstawowych potrzeb. I dlatego, kiedy patrzę na perspektywę tego roku, na wybory, które się zbliżają już tak niedługo, wybory prezydenckie dziesiątego maja, a następnie wybory parlamentarne, i kiedy patrzę na Rzeczpospolitą, kiedy słucham tego, o czym mówią do mnie ci, którzy przychodzą na spotkania ze mną, wszędzie, to wiem jedno. Dziś Polsce absolutnie konieczna jest zmiana władzy po to, żebyśmy mogli zacząć naprawiać Rzeczpospolitą. To jest dzisiaj wielkie zadanie. Ale do tej naprawy Rzeczypospolitej, żebyśmy ją mogli zrealizować skutecznie, potrzebny nam jest kapitał społeczny. Bo nie da się naprawić państwa, nie da się naprawić kraju tylko i wyłącznie decyzjami władzy. Jeżeli władzy nawet się wydaje, że jedna czy druga jej decyzja jest w stanie spowodować jakąś pozytywną, głęboką zmianę, to obawiam się, że jest w błędzie. Do tego potrzebna jest determinacja i wysiłek całego społeczeństwa. Czyli do tego potrzebne jest także i poczucie wspólnoty. Tego poczucia wspólnoty w naszym społeczeństwie w ostatnich latach bardzo brakuje. Bardzo jej brakuje właśnie dlatego, że społeczeństwo było dzielone.
Były budowane podziały społeczne na lepszych i gorszych. Były budowane systemy, które wielu ludzi nazywa głęboką niesprawiedliwością. I to niestety nie bez racji, bo państwo powinno wszystkich równo traktować i w dziedzinie prawa, i w dziedzinie socjalnej, i w dziedzinie rozwoju regionalnego. A dzisiaj Polska nie funkcjonuje w ten sposób. Nie ma, proszę Państwa, takiego szerokiego, ogólnego poczucia sprawiedliwości. I Państwo doskonale o tym wiecie. Poczynając od tego, który tą sprawiedliwość powinien w sensie prawnym wykonywać, to znaczy wymiaru sprawiedliwości, czyli sądów i sędziów. Bo jak można mówić o sprawiedliwości, kiedy państwo polskie, działając poprzez sądy i prokuraturę, nie jest w stanie doprowadzić do skazania mafiozów powszechnie znanych? Tak ze swojej obecności, jak i ze swojej działalności. Bo jak to jest, proszę Państwa, jeśli państwo polskie, działając przez sądy, nie jest w stanie skazać tych, którzy odpowiadają za strzelanie do robotników, choćby w siedemdziesiątym roku w Gdyni. Może jeszcze zapadnie orzeczenie skazujące tego człowieka, który za to wtedy odpowiadał, który wezwał robotników do tego, aby wracali do pracy, a jednocześnie postawił przeciwko nim milicję z ostrą bronią. I to wszystko dzisiaj musi zostać zmienione. Polski system musi zostać naprawiony, także w tym zakresie. Bo nie może być tak, że sąd odbiera rodzicom dzieci po piętnastu minutach rozprawy, rozbijając w ten sposób normalną, dobrze funkcjonującą rodzinę, tylko że niezamożną, a poza tym taką, która wierzyła w polskie państwo. Znam osobiście taki przypadek, sam starałem się im pomóc. Na szczęście po kilku miesiącach dzieci wróciły do domu. Doszło do refleksji, ale tylko dlatego, że wstrząśnięci sprawą wielu ludzi, między innymi dziennikarzy, zabrało się ostro za ten temat i został on szeroko opisany i poznany w całej Polsce. Ale ile takich dramatów rozegrało się jeszcze w innych miejscach i skończyło się dla, dla rodzin tragicznie. Dziś trzeba naprawy także i w tym zakresie. I kiedy mówię o roli prezydenta, to ona tutaj jest także, bo to prezydent daje nominacje sędziowskie. I to prezydent jako najwyższy przedstawiciel Rzeczypospolitej Polskiej, trzeba to jasno powiedzieć, udziela sądowi tej właśnie władzy do wydawania wyroków w imieniu Rzeczypospolitej. Daje jak gdyby ze swojego, z tego, co jemu dał naród, wybierając go w wyborach powszechnych. Dlatego jest decyzją prezydenta, czy ktoś będzie sędzią, czy nie. Jest decyzją prezydenta, czy będzie miał awans zawodowy, czy nie. I to prezydent ma rozstrzygnąć, czy on na to zasługuje, czy nie. Czy daje rękojmię tego, że będzie ten zawód dobrze wykonywał. Ale do tego trzeba aktywnej prezydentury i odważnej prezydentury. Bo nie Czasem wbrew naciskowi elit, czasem wbrew naciskowi mediów trzeba umieć powiedzieć. I taką właśnie prezydenturę ja chciałbym realizować. I wierzę w to, że zostanę wybrany. Ale to także, proszę Państwa, obowiązek prezydenta, żeby bronić podstawowych wartości, tych, którzy, które pomogły przez ponad tysiąc lat zbudować siłę naszego narodu. Taką siłę, która pozwoliła mu przetrwać czasy zaborów i po zaborach odbudować Polskę w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Ta siła to nasza tradycja. Wyrosła z ponad tysiąca lat kultury chrześcijańskiej tutaj, w kraju nad Wisłą. Ona była przeniesiona przez kolejne pokolenia naszych przodków, wzmacniana, utwardzana, także trudnymi doświadczeniami. Nie wolno dzisiaj pozwolić i przede wszystkim nie wolno pozwolić, aby czynił to prezydent Rzeczypospolitej, aby przykładał do tego rękę, by wprowadzane były do naszego systemu prawnego rozwiązania, które mówią o niszczeniu tradycji, niszczeniu kultury, o wykorzenianiu wynikających z kultury i tradycji wzorców. Nie może być na to zgody, bo na tym właśnie polega siła naszego społeczeństwa. To jeden z ważnych elementów naszej wspólnoty. Wspólnoty, którą prezydent powinien wzmacniać, a nie swoim podpisem pozwalać ją dezorganizować i w przyszłości podcinać jej korzenie. To także wielkie zadanie prezydenta Rzeczypospolitej. Ale proszę Państwa, obok tego prezydent powinien mieć też wizję rozwoju państwa. I to, co mówiłem wcześniej, że nasz kraj trzeba przywrócić na drogę rozwoju gospodarczego. Oczywiście największa rola w tym rządu, ale także i ważna prezydenta Rzeczypospolitej, bo to prezydent powinien mieć wizję rozwoju kraju. To prezydent powinien mieć także wizję porządku konstytucyjnego. I dlatego prezydent powinien czuwać nad opracowaniem strategii rozwojowych. Stąd ja deklaruję, że jeżeli zostanę wybrany na urząd prezydenta, powołam Narodową Radę Rozwoju po to, żeby nad tymi strategiami pracować. Strategiami naprawy Rzeczypospolitej w gospodarce i podatkach, w dziedzinie służby zdrowia, rolnictwa, edukacji, w tych wszystkich, o służbie zdrowia właśnie przed sekundą mówiłem, w tych wszystkich dziedzinach, w których ta naprawa dzisiaj jest tak bardzo potrzebna. Nie muszę Państwu nawet szczegółowo opowiadać w tej chwili, jaka jest sytuacja w służbie zdrowia, bo o tym wszyscy wiecie, jaka jest, choć konstytucja deklaruje, że służba zdrowia ma być powszechnie dostępna każdemu nieodpłatnie.
Czy tak jest? Nie. Pytanie jest retoryczne. Czy obecna władza naprawia służbę zdrowia? Nie. Pan minister Arłukowicz przez swój ostatni pomysł pakietu onkologicznego ocenianego przez Naczelną Radę Lekarską jako coś, co niszczy system opieki onkologicznej, psuje go i wydłuża kolejki do lekarzy specjalistów, jednoznacznie pokazał, jak wygląda działalność tego rządu. Proszę Państwa, ja kandyduję na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, ponieważ mam pewność co do jednego. Dziś Polsce potrzebna jest władza uczciwa, która rozumie, co to znaczy, że polityka to ma być rozsądna troska o dobro wspólne. Dobro wspólne w znaczeniu dobra społeczeństwa, a nie jakiejś grupy elity, czy jakiejś partyjnej koterii, czy, proszę Państwa, innej grupki biznesowej, która dorabia się kosztem społeczeństwa. Że państwo powinno wszystkich traktować równo i że wszyscy obywatele mają mieć jednakowe prawa i w miarę możliwości jednakowe szanse rozwojowe. Osiem lat rządów tej koalicji. Osiem lat rządów tej koalicji, pięć lat prezydentury pokazało, że ci ludzie tych pojęć nie rozumią w ogóle. Że całkowity brak wśród nich zrozumienia dla tych pojęć i dla istoty tego, czym powinien zajmować się polityk, jak powinien działać i jaką etyką w swojej działalności powinien się kierować. Dlatego powtarzam jedno. Dziś jest potrzebna Polsce zmiana, ale przede wszystkim ma być to zmiana władzy, po to, żeby można było zacząć Polskę naprawiać. To jest pierwsze zadanie na dziś. Bo trzeba póki co zacząć chronić te ostatnie elementy bogactwa narodowego, które nam zostały. To kwestia ochrony polskiej ziemi, to kwestia ochrony polskich lasów. Dziś osłabia się przedsiębiorstwo Lasy Państwowe. My już przerabialiśmy w ciągu ostatnich dwudziestu sześciu lat nie jeden taki numer. Najpierw się przedsiębiorstwo państwowe osłabia, potem się mówi, że jest nierentowne, potem się je sprzedaje, a często potem się je likwiduje. I majątek się rozpływa, a jakaś drobna grupka, kilka osób jest ustawionych na całe życie, kosztem dużej części społeczeństwa. Nie może być, proszę Państwa, dłużej na to zgody. Dlatego mówię, ochrona tych podstawowych, ostatnich pereł w koronie jest zadaniem prezydenta Rzeczypospolitej. To także potrzeba specjalnej ustawy, która będzie chroniła polską ziemię, bo od pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku jej sprzedaż obcokrajowcom nie będzie już w żaden sposób ograniczona. I jest potrzebna ustawa, która będzie chroniła interesy polskich rolników, polskich rodzinnych gospodarstw rolnych i strategiczny interes naszego kraju, żeby się pewnego dnia okazało, że żyjemy w kraju, w którym nie jesteśmy właścicielami nieruchomości.
To także jest zadanie prezydenta, bo Sejm coś dziwnym trafem i obecna większość nie chcą nad taką ustawą pracować. I jeżeli ja zostanę prezydentem Rzeczypospolitej, to taki projekt ustawy będzie. To także, proszę Państwa, ochrona ostatnich wielkich polskich przedsiębiorstw gospodarczych. To kwestia ochrony azotów, żeby ich nie wyprzedano, żeby ich nie wyprowadzano, nie dokonywano ich dezintegracji. To kwestia ochrony K G H M-u przed podatkiem miedziowym. To kwestia ochrony polskiego przemysłu wydobywczego, nie tylko miedziowego, ale także węgla kamiennego. My mamy naszą gospodarkę energetyczną opartą na węglu i mamy dziewięćdziesiąt procent, jak podają eksperci, europejskich zasobów węgla na naszym terenie. Węgla do wydobycia jeszcze na dwieście lat. I to powinien być nadal nasz podstawowy surowiec energetyczny. I proszę Państwa, nie możemy zaakceptować tego, że obecna władza zgadza się na dekarbonizację europejskiej gospodarki, bo to jest sprzeczne z polskim interesem narodowym, a o polski interes narodowy na arenie europejskiej trzeba wreszcie zacząć twardo walczyć, a nie prowadzić politykę płynięcia w głównym nurcie, czyli realizowania cudzych interesów. Oni, proszę Państwa, już pozwolili na zniszczenie polskich stoczni, z czego dzisiaj najbardziej się cieszą Francuzi i Anglicy, bo dzięki temu ich stocznie, też dotowane przez państwo, mają więcej zamówień i mogą wyjść na prostą. A ten rząd oddał stocznie i dzisiaj ich nie ma i tysiące ludzi straciło miejsca pracy. Nie wolno pozwolić, żeby to samo zostało zrobione z przemysłem wydobywczym czy z przemysłem chemicznym. Dlatego dzisiaj trzeba twardo powiedzieć basta. Zmiana władzy jest konieczna po to, żeby wreszcie mogły być realizowane polskie interesy. Proszę Państwa, trzeba, żebyśmy wreszcie wrócili do ustroju, w którym słowo demokracja znaczy rzeczywiście demokrację, a demokracja jest wtedy, kiedy społeczeństwo jest słuchane, bo nawet w Konstytucji jest napisane, że to naród jest suwerenem, liczy się zatem zdanie narodu. I nie wolno było prezydentowi Rzeczypospolitej podpisać ustawy podnoszącej wszystkim wiek emerytalny, dlatego że społeczeństwo tego nie chciało. I zostało przez obecny rząd i partię rządzącą oszukane. Dlatego, że i prezydent w dwa tysiące dziesiątym roku w swojej kampanii mówił, że nie jest zwolennikiem podniesienia obligatoryjnie wieku emerytalnego i jego partyjny kolega Donald Tusk w dwa tysiące jedenastym roku w czasie kampanii zapewniał, że Platforma nie ma zamiaru podnosić wszystkim wieku emerytalnego obligatoryjnie. Po czym zaraz po wyborach, kiedy wygrali, to zrobili. Gdyby powiedzieli prawdę, nie wygraliby tych wyborów. I prezydent powinien był twardo to powiedzieć, że to było oszustwo wyborcze.
Że społeczeństwo zostało okłamane. Tymczasem on podpisał ustawę podnoszącą wszystkim wiek emerytalny, mimo wniosku o referendum obywatelskiego, który został odrzucony, mimo protestów społecznych. Nie tak powinien postępować prezydent Rzeczypospolitej. Tak postępował prezydent jednej partii, Platformy Obywatelskiej. Ale Rzeczpospolita chciała czegoś innego, bo Rzeczpospolita to jej naród, a naród protestował. I protestuje dzisiaj nadal, dlatego mówię to jasno i wyraźnie. Polakom dzisiaj należy się przywrócenie poprzedniego wieku emerytalnego. Trzeba to zrobić. I tutaj nie ma dyskusji. I jeżeli ja zostanę prezydentem, będzie taki prezydencki projekt. I niech mi nikt dzisiaj nie opowiada, którzy dzisiaj są za granicą i pracują tam, bo tutaj nie mieli dla siebie żadnej szansy, to myślę, że poziom bezrobocia już dawno zmiótłby tą władzę. Ratuje ją tylko to, że granice są otwarte. I dlatego mówię, żeby to zmienić, żeby młodzi wrócili, konieczna jest zmiana władzy. Dlatego tutaj, w Tarnowie, w Małopolsce, proszę Państwa o wsparcie. Dlatego, że te wybory prezydenckie trzeba wygrać. Jeżeli wygramy, to nie będzie tylko moje zwycięstwo, to będzie zwycięstwo nas wszystkich. Nas wszystkich, którzy chcemy zmiany władzy i chcemy naprawy Rzeczypospolitej. A ja się zobowiązuję, że dam z siebie wszystko, żeby zrealizować swoje zobowiązania wyborcze, że dam z siebie wszystko, żeby wreszcie zaczęła się naprawa naszego państwa. Dziękuję serdecznie.